Dla bezpieczeństwa, dla statusu, dla opieki, dla przynależności, dla konformizmu poświęca wolność, utraci wszystko. Od nas zależy, czy my pozwolimy sobie w życiu na to, żeby nami rządził instynkt przetrwania, albo mamy wybór, żeby przejść do wymiaru świadomości. To nic nie jest ani lepsze, ani tym bardziej gorsze, ale efekty, które my mamy w życiu, absolutnie mówią wszystko, w której przestrzeni a tego wyboru my się znajdujemy, bo jeżeli instynkt przejmuje nade mną kontrolę i ja podejmuję decyzję w oparciu o, o te emocje, które są jednymi wielkimi, tłustymi kłamcami, to ja mam adekwatne efekty w życiu albo też ich brak. Więc jeżeli mi zależy na tym, żeby przejść w wymiar ucieleśnionej świadomości, to ja potrzebuję zacząć kwestionować wszystko i w sposób, w jaki ja chcę w tym świecie nawigować. Tutaj nie ma żadnego gotowego przepisu na to, jak dojść, tak, do swojej pasji, do swojej kreatywności. Więc albo mamy instynkt i zero kreatywności, albo mamy to kwestionowanie społecznych zasad i mamy wybór, albo przestajemy być konformistami, przestajemy odgrywać rolę, przestajemy się utożsamiać z religią, tradycją i tym, co ludzie nam mówią, że my mamy robić i w jaki sposób mamy żyć, bo jeżeli ktoś tak jest ograniczony, również będzie projektował te ograniczenia na mnie i ludzie nie pojawiają się w naszym życiu tak od pstryka z dupy, oni pojawiają się dlatego, że my im na to pozwalamy zaistnieć i dyktować warunki, więc osoba, która jest pewna siebie, ma zintegrowany swój blask oraz cień, ma zintegrowaną i ucieleśnioną świadomość najpierw dziecka, świadomość młodzieńca, a potem świadomość dorosłego, nie ucieka przed żadną odpowiedzialnością i dowozi, bo bardzo szybko można poznać, kto gdzie w swoim świecie jest po jego konkretnych efektach. Pokaż mi, co masz w swojej lodówce, jak wygląda twoje konto bankowe, jak wygląda twoja wolna wola, twój wolny czas. To są bardzo mocno triggerujące pytania, jak również ile jakości oraz równowagi, jak i spełnienia kreatywności jest w twoim życiu i z kim ty się zadajesz. I wtedy mamy cały obraz, czy my okłamujemy siebie, czy żyjemy zgodnie z naszym wewnętrznym kompasem moralnym. I tak, można tego kompasu nie mieć, a można tak ten kompas sobie wyrobić i ludzie będą próbowali się wam włamać na waszą moralną konstrukcję, żebyście obniżyli dla nich standardy, bo oni nie są w stanie dorosnąć z jakiegokolwiek morale. Morale też nie jest ani dobre, ani złe, tylko po czym poznacie, co dla was działa? Po waszych policzalnych, namacalnych efektów. I tak, można utknąć w ludzkim piekle między instynktem a świadomością i być tam całe życie, chcąc robić coś, mając plany i tych planów nie, nie, nie wdrażać. I nigdy nie nadejdzie taki moment, że będziecie Państwo wiedzieli, o, teraz skaczemy, tak, na główkę. Nie, to my decydujemy, kiedy skaczemy na główkę i na jakich zasadach. I zawsze dzisiaj można zacząć zmienić swoje podejście i zacząć kwestionować i popracować nad swoimi wyzwalaczami, bo jeżeli mój instynkt szedł mi na głowę, to ja nie mam wiele czasu, dlatego że mój mózg przestał pracować, żeby dotrzeć do płata czołowego, skąd pochodzą logiczne oraz sensowne decyzje. Zapraszam do umówienia sesji wsparcia i zaczęcia, bez względu na to, co w tym życiu dzisiaj jest.